Już za chwileczkę, już za momencik rozpocznie się tak.
Już się instaluje.
Rozpocznie się to, na co wielu, wielu z Państwa tutaj oczekuje. I to jest, to jest, drodzy Państwo, kabaret na dłoni. To jest ta nazwa, która funkcjonuje już od wielu, wielu lat. Natomiast dzisiejsze przedstawienie zatytułowane jest, Iwonko, jak?
Jak cudnie wyglądać.
I tu, drodzy Państwo, problem jest podobny jak i w przypadku V I P-ów. Państwo również otrzymacie produkt finalny po wielu, wielu, wielu miesiącach prób, oczekiwań. Ja tylko, drodzy Państwo, gratuluję i chociaż tak w nawiasie powinienem powiedzieć, że współczuję Jolancie Olczyk, która jest reżyserką tego przedstawienia. Ja prosiłem kilka razy, żeby mnie włączyła również w to przedstawienie. Powiedziała, że nie ma takiej możliwości, ponieważ aktorzy, którzy występują na scenie, są profesjonalistami i tam niestety dla amatorów miejsca nie ma. Ja bym prosił, drodzy Państwo, żebyście kabaret na dłoni powitali naprawdę gromkimi brawami, drodzy Państwo. Są naprawdę cudni.
Kabaret na dłoni.
Ważny komunikat. Szanowni Państwo, śladem Magdy Gessler przybywa do naszego miasta światowej sławy kreator mody i stylista Maxi Kass. Wykorzystaj swoją szansę. Spotkanie z mieszkańcami miasta odbędzie się na głównym placu. Ty także możesz dobrze wyglądać nago, a nawet w ubraniu. Maxi Kass w Tomaszowie, tylko dzisiaj, tylko u nas. Zapraszamy.
No dziewczyny, nareszcie!
Że niby co?
Nareszcie będziemy dobrze wyglądać nago!
Ciekawe, jak on to zrobi, ten stylista.
Kochana, ci styliści to mają swoje sposoby. Podobno najlepszy nazywa się Photoshop. Widziałam w gazecie, jak odpicował Marylę. Mówię wam, osiemnastka.
Dziewczyny, a ja czytałam, że ten Maxikas to tak naprawdę nazywa się Maksymilian Bździuk.
Coś, musiałaś coś pokręcić.
Na pewno nie, bo ja mam fotogeniczną postać. Y.
Nie gadajcie tyle, tylko lecimy po ciuchy. Pewno zaraz się zacznie, bo już pełno ludzi przyszło. No, a niektórzy jacy odpicowani.
No i co? Wielkie zapowiedzi i nic się nie dzieje. Ludzie, zróbmy to razem. Pomożecie? I wszyscy razem.
I wstajemy! Wszyscy wstajemy, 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 wstajemy! I dołączamy rączki. I brawo. I tak trzyma!
O matko, o matko Grzesiu, to one wszystkie chcą być gołe, toć to Sodoma i Gomora.
Muchos bravos, muchos bravos tu maestro, Maxi, Maxi.
Aleśmy się zachowali. Fajne te rądka macie w Tomaszowie. <laughs> Jak karuzelę.
Caramba, la grande plaza. Jaka duża parking, a jaka nierówna. A ta stróż na pomnik to znak, że strzeżony. E, portero, emeritos, portero.
Portero, to nie żaden parking, łaskawco. To główny plac miasta.
No, portero.
A na pomniku nie żaden stróż, tylko Kościuszko. Bo to plac Kościuszki.
C'est magnifique. A co tu jeszcze macie?
Jak to co? No choćby na przykład skansen.
<laughs> No to to widzę, ale gdzie jest miasto? <laughs> Miasto? To jest miasto? Przecież to wygląda jak dekoracje do filmu katastroficznego. dwa tysiące dwanaście? Albo Armagedon. Przepraszam, to nie tu kręcili? A ty też jak rozglądasz?
Caramba, tyle drogowskazów, ale żaden nie pokazuje, quiero es toaletos.
Panie, pan tu przyszedłeś ludzi przebierać, czy D K F prowadzić?
Wyluzuj, dzidzia. Ciuchami to ja się nie zajmuję. Tym zajmuje się mój asystent Manolo. Jeżeli chodzi o przebieranki, proszę za Manolem. Mnie to już znudziło. Mnie to już zmęczyło. Przepraszam bardzo, jeszcze raz. Ciuchami teraz zajmuje się mój asystent, Mano. Mnie to już zmęczyło. Przebieranki za Manuelem.
Za Manuelem! Za Manuelem! Za Manuelem! Za Manuelem!
I język, przepraszam bardzo.
Ja teraz stylizuję miasto.
Ale, panie, co tutaj takie zamieszanie? A ja potrzebuję się dowiedzieć, panie, skąd odchodzi czternastka?
Dzisiaj postawię.
Dziękuję.
Ja teraz stylizuję miasta.
Miasta? Jak to miasta?
No miasta, co się dziwisz osiłku mózgowym? No.
Miasta?
Miasta, co się dziwisz?
Jak to miasta? Nie, ja się tak...
Dobrze, sobie gadajcie, no.
Miasta.
Co się dziwisz? Miasta, co się dziwisz osiłku mózgowym?
Tu jesteście już skupieni, już nie ma.
No, dalej.
Reszta też słucha rozmowy. Jesteście cały czas, słuchajcie, nie może być tak, że oni gadają, a wy pozdrawiacie co ciocię w piątym rzędzie, no.
Daję miastom blask.
Tak? Chyba brokatem i cekinami.
No, a, a, to też. To też, ale przede wszystkim wymyślam hasła zagrzewające do działania. Yy, na przykład takie. Może byśmy tak na dzień wpadli na Tomaszowa. Udało mi się.
Na dzień łaskawca to ja bym może i wpadł, ale ja tu muszę mieszkać codziennie.
Malkontent.
A
Co się dziwisz? Osiłku mózgowym?
A ty, Edward, przejdź tutaj do z nim, stań pomiędzy jak brokatem i cekinami i zwiej stąd. Dobra? Proszę. To jak to miasto?
Tak.
Miasta? Jak to miasta?
No co się dziwisz osiłku mózgowym? Miasta.
Przywracam, Jacek, logiczna konstrukcja. Przywracam miastom blask. Brokatem i cekinami jest odpowiedzią na blask, tak? Proszę.
To jeszcze raz.
Przywracam, no.
Ty mówisz, że stylizuję miasta. Miasta? Bo wiesz, żeby złapać. Jak to miasta? Nie, ja sobie powtarzam. Mówię miasta i potem jeszcze raz. Jak to miasta? Miasta
Co się dziwisz osiłku mózgowym? Miasta. Przywracam miastom blask.
Jak? Brokatem i cekinami?
O, to też, no ale wiesz, wymyślam, e, wymyślam ideę. Przede wszystkim odkrywam potencjał. Wymyślam hasła zagrzewające do działania. Na przykład takie.
Czekają na to hasło. Wiesz, to trzeba wypunktować. Hasło.
Na przykład takie. Może byśmy tak na dzień wpadli do Tomaszowa?
Na dzień to może i łaskawco ja bym wpadł, ale ja tu muszę mieszkać. Codziennie.
No weź przestań, no myśl pozytywnie.
Ale Grzegorz, ale wiesz, po tym ja tu muszę mieszkać. Codziennie jesteś roztrzęsiony, tak, Adona, a ty go tutaj zabierasz.
Codziennie!
Weź przestań, człowieku.
A ja tu wpadłam na zakupy i wyjechać nie mogę.
A pan nie wiesz, gdzie tu jest
Nie wiesz pan, gdzie tu przystanek czternastki?
A to ja teraz mówię po tobie.
Nie w ogóle ona ci tam
Tak. Trzeba pozytywnie do wszystkiego podchodzić. Nic się nie zmienia od nadupci siedzenia. No proszę, jak mi znowu wyszło.
Tylko może z tej dupci.
Sorry, mademoiselle, proszę przeprosić, pan z mikrofonem. Proszę to hasło zapodać.
Nic się nie zmienia od siedzenia.
Podobno tu jakieś niezłe rzeczki macie.
Ano mamy. Regularne powodzie i podtopienia też.
Oj, maludzisz, człowieku, taka Wenecja na przykład, prawda? Tam woda ulicami płynie, gondolierzy pary wożą i tylko kasiorę trzyma. U nas?
No, panie, może by się i przyjęło, bo Wenecję to my już tu mamy.
Wenecję to my już mamy łaskawco, a gdzie nie spojrzysz, jest też Las Vegas.
Panie, panie, a sport? Sport jest ważny. W czasie uprawiania sportu maleje przestępczość.
Chyba że po meczach.
Tak.
Panie, a, a emeryci, a, a emeryci może, może oni też powinni uprawiać sport.
Warzywa są zdrowe!
E, sport to zdrowie.
To, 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 to.
Społeczeństwo musi być zdrowe. A darmowe leczenie ile kosztuje?
Zaraz, zaraz, zaraz. Takie problemy to ja rozwiązuję od tak. Na placu przy Susie proponuję zrobić zawody sportowe dla emerytów. Na przykład e, Mistrzostwa Tomaszowa w zaciskaniu pasa.
No, najlepiej zorganizować od razu Mistrzostwo Polski.
A dzieci? Co pan planuje dla dzieci? Dzieci to przyszłość narodu.
Yy, dzieci proponuję no, w wieku przedszkolnym wypuścić na bulwary, a jak wrócą, to będą już po gimnazjum. No i problem rozwiązany.